W poprzednim odcinku popełniłem katastrofalny, olbrzymi błąd. Mianowicie zapytałem się was, jaką ideę brać i ja zapomniałem, że wy oczywiście powiecie eksploracyjne, go eksploracyjny Kebabini, Imperium Kolonialne Kebabiniego. A tak serio to się zastanowiłem i wybrałem już kolejną grupę ideologiczną, której pewnie nawet nie zaczniemy zbytnio badać, ale ją wybierzemy. Ale zanim do tego przejdziemy, to ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście jestem znajomy chomika, a to jest Europa Universalis 4 na modyfikacji Veritas et Fortitudo, jeżeli pamięć nie myli. Kampania Osmana, takiego malutkiego, który powoli rośnie, rośnie i powiększa się, podbijając wszystko dookoła, tak samo jak powiększają się liczbę łapek w górę i soczystych komentarzy. Po pierwsze chciałbym jeszcze w sumie, zanim zaczniemy właściwie treść odcinka, przypomnieć wam, że postawiliśmy, właściwie wy postawiliście nasz własny serwer na Hell Let Loose. Jeżeli nie wiecie, co to jest, no to pewnie nie wiecie, co się dzieje na Discordzie. To jest taka gierka drugowojenna. Podobne takie troszeczkę do Battlefielda, ale bardziej nastawione na realizm. Postawiliśmy własny serwer i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś ma Hell Let Loose i chciałby pograć z Polakami na polskim serwerze, no to wszystkie informacje, IP, nazwa serwera i kiedy, kto, gdzie gra, również na Discordzie, więc zapraszałem bardzo serdecznie, bo trzeba jakoś rozruszać ten serwer. Natomiast jeżeli chodzi o właściwą część odcinka, to przeczytałem wasze komentarze, tak jak się spodziewałem, chcecie kontynuować tą serię, chcecie patrzeć, jak kaleczę tą modyfikację i to bardzo dobrze, bardzo dobrze, cieszę się, bo przynajmniej będzie okazja, żeby nauczyć się grać w tą modyfikację, bo tu jest troszeczkę więcej zmian i troszeczkę też ogarnąłem, o co chodzi, gdzie są te grupy ideologiczne, o co chodzi, tutaj sobie poczytałem mniej więcej, co mamy zrobić i myślę, że weźmiemy innowacyjne. Zapytacie się, króliczku, dlaczego innowacyjne? Ano dlatego, że militarnej nie chcę brać. Wiem, że mógłbym, ale nie chcę, bo mamy już jedną militarną rozpoczętą, która jest fajna i trzeba by ją skończyć. Infantry Ideas nie byłoby głupie, Artillery Ideas nie byłoby głupie, dużo jest tutaj fajnych rzeczy. Jeżeli chodzi o dyplomatyczne, no to może byśmy coś poszli pod handel, ale to mówię, dopiero jak sobie podbijemy troszeczkę więcej handlu konstantynopolskiego, bo na razie z handlu zarabiamy no 3,60, no w sumie więcej niż z podatków. Ej, to jest ciekawe, my już tyle z handlu zarabiamy. Wow. Wow. Ale nie, dobra, tak czy siak. Mocno kminiłem, czy wybrać ekonomiczne, religijne czy innowacyjne. Religijnych jednak nie weźmiemy, bo jesteśmy za małym krajem i to w miarę dość stabilnym. Nie patrzę na -1 stabilności. Jeszcze tego pana Tadeusza tu muszę poczytać, o co tu chodzi. Ekonomicznych też nie weźmiemy, bo de facto jesteśmy stabilni. Natomiast weźmiemy innowacyjne. Innowacyjne jak weźmiemy na początku, to one dają nam takie boosty. One są tak dobre, jak się weźmie innowacyjne na początku. Zresztą jak się je potem skombi z Quality Ideas. Chociaż nie wiem, czy tutaj to tak samo działa, więc myślę, że weźmiemy na początku innowacyjne. Nie wiem, czy to tak samo działa na tej modyfikacji, jak na podstawce, ale innowacyjne idee są naprawdę bombastyczne, fantastyczne, pomagają mega.
Czy my chcemy? Nie, nie chcemy. Czekamy, żeby przyjąć, my dopiero przejęliśmy instytucję kolejną. Dobra, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj odcinek nie będzie przymulać. Przede wszystkim otrzymamy rozgrywkę. Zmniejszymy utrzymanie armii, czy jakieś bunty się szykują? Szykują się bunty co? Meteszów. Okej, spoko. 4000. <laughs> Dobra, otrzymamy rozgrywkę. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj, drogie króliczki, dzisiaj będziemy walczyć. A zapytacie się, drogi zajączku, zapytacie się, z kim będziemy walczyć. Ano z tym, kto jest największym i odwiecznym wrogiem Osmana, czyli z wielkim i potężnym Ryuku. Nie, a tak na serio będziemy atakować Bizancjum. Będziemy atakować Bizancjum. Mam nadzieję, że się uda. O ile na lądzie nie mam raczej obaw, że ich rozgromimy, o tyle może być problem. Może być problem, jeżeli chodzi o dominację na morzach, bo my, jak wiecie, floty nie posiadamy i będziemy musieli polegać na naszych sojusznikach. Być może wystarczy przejęcie tych dwóch prowincji, żeby jakoś powoli budować Warscora. Mam nadzieję, że Bułgaria też jakoś tam pomoże i zapewni nam jakąś dominację do morza. No zobaczymy, czekajcie, mam jakiś, chciałem powiedzieć achievement, mam jakiś event, co tu się dzieje? The Poor of Amorion, co to jest Amorion? Co się dzieje? 10 prestiżu, development na kiedy? Na 24 lata. Nie, na 15 lat, okej, przepraszam. Ale taksy minus 60, albo development cost, ale gdzie? Anatolian. Anatolian to nasza stolica, nie? Nie, Ankara, tak, to jest to? Nie, co to jest? To jest to. A to jest jedna prowincja. Raczej tego boostować 96 za development, jakie to drogie tutaj wszystko. Nie, dobra. Olać to, nie będziemy boostować tutaj i tak developmentu. Jeszcze nie wiem dokładnie, o co chodzi z tym korowaniem, bo to overextension chyba, że to są na state'y robione? Nie wiem, jak to jest robione, bo tutaj state'y normalnie się wrzuca. O, nie wiem. Mamy fokus na coś wrzucony, mamy fokus na militarny w ogóle wrzucony, co jest ciekawe. Dobra, otrzymajmy rozgrywkę. Pokonajmy tych buntowników. Jeszcze jakieś bunty się szykują. Co to za bunty? Bizantyjscy separatyści. <laughs> 11 tysięcy, całkiem sporo. Mamy dużo manpowera, więc możemy walczyć. Może powinniśmy też zainwestować w flotę, jednak żeby zbudować flotę, czy ja mogę sobie skorzystać, pozwólcie sobie, że skorzystam z Ledgera i zobaczymy, jaką flotę posiada, chciałem powiedzieć Mameluk, jaką flotę posiada Cesarstwo Bizantyjskie. No to jest 10 galer, to jest 10 galer i light warshipów, nie, tak, to jest 19 okrętów, no z czego nie, czekaj, galery, to są handlowe, nie, jak to jest liczone? Warshipy, galery, czekajcie, to są trade'owe. O, jak ta modyfikacja ogarnia okręty? Barki, galer, warshipy, a, to są transportowe, tak, to są transportowe, okej. Okej. I tu nie ma heavy shipów, to są trade shipy. Ile możemy mieć? Możemy mieć 16, możemy mieć mniejszą flotę. Jakbyśmy połączyli ją z bułgarską flotą, bo Bułgaria nam pomoże w tej wojnie, ja już to sobie sprawdzałem.
Bułgaria nam pomoże, Rum nam pomoże. Niestety Epir nam nie pomoże, co jest smutne. A, po ich stronie jeszcze Genua stanie. To może być interesujące. Dobra, na razie poczekamy, aż eksplodują bunty. Może, mamy ile? 3 na 3 relacje. Jeszcze jakiś sojusz mógłby polecieć. Z kim ty, kogo ty masz na rywalu? Serbię i Trebizond. Jakbyśmy Serbię wzięli na sojusz, ona się jednak nie zgodzi, bo po pierwsze nas nie lubi, a po drugie mamy sojusz z Bułgarią. Bo tak przydałby się jeszcze jakiś sojusznik. W ogóle masz fajnego dziedzica, jakiego female name. <laughs> Okej. Pozdrawiamy córkę serbskiego króla Urosza III, którą nazwał Female Name 6. Female Name podłoga 6. Pozdrawiamy drogą księżniczkę, która ma 3 lata. Spoko. A co? Ej, coś się zbugowało. My w ogóle dziedzica nie mamy. Ile ty masz lat, ziomek? 25, okej, dobra. A nie, to działa normalnie. Jesteś pobagowani jesteście. Nie masz dziedzica? A ci też. Habsburgów już mają. Co? Już Habsburgowie się na tron węgierski wtrynili. A to bandyty jedne imperialistyczne. Dobra, odpuśćmy rozgrywkę. Co się dzieje? Jeden base taxu lub albo production. Umera, my chcemy Umerę ogarnąć, nie? Oczywiście. Merchant Guilds, 15, Influence, stracą, nawet spoko. Niech będzie. Jeszcze Trebizond ma na rywalu. On by chciał sojusz, ty chciałbyś sojusz. Jakbym wziął z tobą sojusz, kogo ty masz na rywalu? Perwane, Kandar, nawet byś... O kurde, Rum masz na rywalu. Znaczy Rum ciebie ma na rywalu. Pytanie, czy ty byś mi pomógł, bo Trebizond pewnie ma jakąś flotę. Tylko pytanie, czy... Dobra, weźmy na razie z nim sojusz, jakby co zerwiemy. Czy ty chciałbyś od razu, skoro ma się siebie na rywalu, czy chciałbyś mi pomóc w tej wojnie? Nie, bo nie mam favorów, nie? No właśnie, nie mamy favorów. To tak średnio. Masz 10 okrętów, właśnie, te 10 okrętów by się przydało. Co z tymi buntami, bo my tak czekamy, armia jest na utrzymaniu, troszeczkę pieniążków tracimy. Casus belli na Genuę. Genua ma... <gasps> Ty, to nie było genuańskie? Czy Genua sprzedała tą prowincję? Sprzedała, to było genuańskie. Ja w poprzednim odcinku zwracałem uwagę, że to jest placówka Genui. Wyspy też sprzedali. Co? Co tu się wydarzyło? Czy to był jakiś event historyczny, czy Bizancjum po prostu od tak kupiło od Genui tę prowincję? Ciekawe, to nie powinno być na takiej zasadzie, że te republiki kupieckie tak dziubią to Bizancjum właśnie zajmując takie placówki handlowe, a nie, że oni jeszcze odbijają to? Bo oni są w sojuszu, nie? Tu coś musiało się wydarzyć, coś interesującego musiało się wydarzyć. Nie wiem, nie wiem, ale się nie do... Kurde, ale jak oni mają sojusz z Genuą, to my na pewno na morzu nie wygramy. Niedobrze, panowie, niedobrze. A na wokół morza... No właśnie, bo to cała flota Genuy poleci. Fatalnie, fatalnie. To może Bizancjum nie będziemy atakować? Może powalczymy jeszcze z tymi gówniakami, sojusz z Rumem, to tak średnio.
Jakbyśmy ich ciebie chcieli. Z Kandarem masz sojusz. Czy ja mam na ciebie te... O, właśnie, ciebie mam. No dobra, no to przepraszam, okłamałem was. Przyznaję się z ręką na sercu, właściwie na mostku. Przyznaję, okłamałem się was, dzisiaj nie będziemy walczyć z Bizancjum, bo ja nie przemyślałem tego, że flota Genuy tu przypłynie i całkowicie nas odetnie od możliwości ekspansji, a tych trzech prowincji, której możemy dojść po prostu drogą lądową, to raczej Warscora nie wklepiemy. A Bułgaria nie da rady połączoną wojskom Bizancjum i genuańskim. Więc po prostu pójdziemy, co się dzieje? To... Albo znowu stracimy, albo znowu stracimy jeden stabilności. Ja już wiem, co tutaj ja już nauczyłem się, bo w poprzednim odcinku się nauczyliśmy. Albo stracimy 100 deep pointów. Więc chcąc, nie chcąc, a właściwie bardziej nie chcąc, w ogóle Osmangolu. Czemu to jest ziomek z naszej dynastii? What the fuck? Osmangolu to jest nasza dynastia. Tak? No tak. Czemu buntownikami dowodzi? To jeszcze bizantyjskimi separatystami... Co? Tu się odpierdziela. Nie mam pojęcia. Ale trudno, tracimy 100 deep pointów. Niech będzie. Czy możemy jakieś przyjąć? Dyplomatyczne, militarne, to w ogóle jesteśmy do tyłu z dyplomatyczną. Wiem, że mam jedną relację za dużo, ale powoli wykuwajmy ten sojusz z Trebizondem, bo prędzej czy później Rum musimy zaatakować. Rum trzyma nasze etniczne, narodowe, kebabiniowe ziemie. I trzeba będzie tam wbić. Dużo mamy tych najemników? Tak sporawo. Manpower powoli się zaczyna zgadzać. A gotówka nie. Dobra, zostawmy tych najemników. Powalczymy trochę, po oblężeniach nam pospada. Dobra, no to co, lecimy na wojenkę, żeby odcinek nie przymulał. Co to jest za ikonka? Co to jest? Your fort? Już dziwnie to wygląda. Spoko. Ty, a Kandar ci pomoże, to byśmy go docisnęli. A w sumie czekajcie, bo tu była furtka, tylko że ta furtka ma trusa. <gasps> Bizancjum już was nie gwarantuje. A was zostawiłem, żeby mieć furtkę. A ta furtka się zamknęła, a właściwie zapadła się pod ziemię, bo już nie mają gwarancji od Bizancjum. Pamiętacie? Zostawiłem tą jedną prowincję Kandaru, żeby można było Bizancjum atakować. Jakich gwarantował, już nie gwarantuje, no to trudno. Tego perwersjusza trzeba zaatakować. Kandar wam odpowie. Nie mogę go osobno wezwać, mamy trusa. Czy ja chcę tu kogoś do pomocy wzywać? Nie, nie chcę. Nie chcę. Trebizond by chciał, ale za ziemię. Nie, nie, nie. Przecież mogłem Rum wezwać. Nie, nie wzywamy Rumu. Rum weźmiemy do czegoś innego. Chociaż moglibyśmy wezwać Rum i wtedy byśmy tego zaatakowali. <gasps> Totalen Krieg für Kaiser und Vaterland. Jezus, jakim ja jestem geniuszem. Patrzcie, co my teraz zrobimy. Patrzcie to. Przygotujcie notesiki i notujcie wszystko. Patrzcie, co... Ojej, co my robimy? Cyk, wzywamy Rum. Tylko jest szansa, że on zabierze jakieś prowincje pod swoją okupację, ale trudno. Wykorzystajmy. Atakujemy. Patrzcie to, patrzcie to. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Zmniejszamy na czwóreczkę, bo tu trzeba będzie troszeczkę pobiegać tymi armiami. Czekamy, aż odpowiedzą Kandarajczycy. Wbijamy się tutaj. I od razu musimy poczekać miesiąc. Cyk, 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 cyk. Łapiemy ich. Totalen Krieg für Kaiser und Vaterland!
Przepraszam, uniosłem się, nie możemy, dobra. Tu oni, nawet jak się wbiją, będzie zarąbiście. No nie zdążyli, okej, spoko, więc co robimy? Robimy detach siege. Lecimy, oj, wy możecie przegrać. Lecimy tutaj, oblegać te prowincje poszczególne. Tylko po to, taki jesteśmy, to jest typowy chciwy sąsiad. O co chodzi? Wchodzimy na te prowincje, żeby Rum nie oblegało tego dla siebie. On powinien ogarnąć 7 tysięcy. I tak chce go wykrwawić na tej wojnie. O właśnie, oni tutaj walczą pitu, pitu, pitu. I my już możemy iść na tą prowincję. O właśnie, i 3 oblężenia leczą dla nas. Teraz czekamy. Czekamy, aż te forty padną. Nawet on nam pomaga. <laughs> Pomaga nam to oblegać. Ty, tu jest... Aha, to jest jezioro. Boże, myślałem, że to jest jakaś enklawa, takie ciemno-niebieskie państewko. A to jest wielkie jezioro. Spoko. A to było nawet spoko, jakby to była prowincja w prowincji. Boże, jaka muza się załączyła. Co to jest? Tam w ogóle ta modyfikacja wprowadza tyle soundtracków, że to jest dramat. Niech tu lecą te oblężenia, no na spokojnie. Trochę mnie ta gotówka martwi. Ile tracimy? 3 dukaty. Trzymanie armii. Czy mamy ponad force limit? Nie, może powinienem state'y porobić. Ale state'y to kolejne korowanie. Nie wiem, jak to działają te state'y. I o co chodzi? Kurde, bo my mamy skorowanych tych prowincji. Ale nie dają overextension. No ale 100 za jakieś syfiaste prowincje. Słuchajcie, jeżeli taka syfiasta prowincja kosztuje 100 admin pointów, to żeby na przykład takie Bizancjum, znaczy Konstantynopol skorować, to nam musi w dziesiątkach tysięcy lecieć, to jest porąbane. No nic, dobra, prowadzimy oblężenia. Czekamy, aż te prowincje padną. Ale nie będziemy jeszcze pisować, tylko zaatakujemy tego gówniaka, póki Rum jest w wojnie z nami. Wtedy on nie będzie mógł odpowiedzieć i zdobędziemy tą ostatnią prowincję tutaj, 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 na tym. Limit punktów militarnych. Okej, spoko. Militarna, dyplomatyczna, przyjęta o czasie. Bo my nawet tego nie możemy korować. Widzicie? Czytanie ze zrozumieniem to jest klucz. Prowincja nie może mieć separatyzmu. I nie możemy mieć tej nadmiernej biurokracji, w sensie nieogarniętej biurokracji. A żeby się tego pozbyć, to pewnie musimy... Gdzie to jest? Pewnie musimy skończyć, gdzie to jest. Pewnie musimy, to będzie od idei ważne. A żeby to zrobić... Exploration, Streprata... O, Exploration, coś dla was. Logistic... Że pewnie potrzebujemy administracyjne. Żeby zrobić administracyjne, najpierw musimy skończyć jedną z tych czterech, więc właśnie robimy innowacyjne, żeby zrobić administracyjne i wtedy będziemy mogli korować. Kurde, rozgryzłem tą modyfikację. Zajęło mi to tylko 4-5 odcinków i mamy wszystko ogarnięte. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak sobie boostować stabilność, ale to też w końcu przeczytam i ogarnę. Co możemy zrobić? Jakieś idee tutaj? Możemy. Mamy punkty militarne. Jeszcze tą dyscyplinkę. O Jezus, korowanie. Lepsze kolorowanie. Kolorowanie, tak, lepsze kolorowanie. Tu jest dyscyplinka, co my mamy? Land Attrition. O, to by się przydało, bo na oblężeniach dużo tracimy. Prestige. <laughs> No to jest fajne, fajne, to jest w ogóle manpower recovery speed, ale myślę, że po tej dyscyplince przeoczymy fokus administracyjny, żeby jak najszybciej innovative skończyć. Myślę, że to będzie dużo, dużo ważniejsze. Tylko tą jeszcze dyscyplinkę bym chwycił, żeby bardziej masakrować na polu bitwy, żeby ten kebab taki ostry wchodził i podwójnie piekł. Czaicie. <laughs> Podwójnie pieczący kebab. Wiem, że wy chcecie pisować, ale no, my jeszcze tu nie pisujemy. My prowadzimy totalen Krieg. A widzę, że ktoś ma bunty. To jest idealna okazja, żeby zaraz Rum zaatakować. Chociaż kurde, bo teraz są inne jeszcze możliwości. Możemy. Bo nawet jak zerwiemy sobie już z Rumem, to on będzie miał trusa. Ile ty masz żołnierzy, drogi towarzyszu? Ty masz... Moglibyśmy zrobić tak, że jednak spisujemy i zaatakujemy tego gówniaka i będziemy chcieli, żeby Rum mu pomógł. Chcemy, żeby Rum, Wódka i Johnny Walker mu pomógł. Kima bunty i rozdupioną armię. W ogóle to jest nasz core. Ja jestem większym geniuszem niż przejdę. Jak to jest dobre. <laughs> Dobra. Jakie koalicjonen? Po tej wojnie Kandaru nie będzie. 20 dukatów. Zasilisz naszą budkę z kebabem. Ho, Great Powerem zostaliśmy już. Tak? Great Power? Aha, Hojo. Czym jest Hojo? Hojo to jest coś w Japonii? Mogę zobaczyć, gdzie jest Hojo? Nie mogę zobaczyć. Anglia. Anglia tu jest jeszcze, a nawet Anglii nie widzę. Mameluk, Francja, Delhi, Kipczaki, Yuan. Yuan to są Chiny. Te Kipczaki mnie przerażają. Bo tu muszą być jakieś skrypty, jakieś mechaniki, że oni zaczną się rozpadać, bo jak się nie zaczną rozpadać, to biada nam. To biada nam i straszne rzeczy. A ktoś ciebie jeszcze zaatakował? Trebizond, to matka. Dobra, ty masz 12 tysięcy. To patrzcie, co my teraz robimy. My robimy tak. Pisujemy z tym gówniakiem. Chciwie, chciwie, bo moglibyśmy sobie na tą jedną prowincję spokojnie, bez rumu, ale my chcemy chciwie. Chcemy chciwie, chcemy imperialistycznie. Bierzemy to i to. Bierzemy pieniążki, 60 dukatów. To mi się podoba. Cyk. Spisowane. Samsun został podbity. Samsun to jakaś kluczowa prowincja chyba. I teraz tak, możemy Pontian Subject, możemy to keep the local lords in places. Nie wiem, co jest lepsze tutaj brać. Jak to na dłuższą metę będzie wyglądać. 5 lat separatyzmu, 10 lat. A weźmy to, przeznaczmy na koronę, w sensie na nasze dobra własne i... A weźmy to tak. I od razu... Aha. Samsun.
No, może lekkie. Loose lights. Separatyzm. I tak nie możemy tego korować, bo tam jest ten separatyzm. I to znaczy nie mamy tej administracyjnej. Podwójnie tego korować nie będziemy. Ale to bunty, bo to unrest zwiększa. Dobra, stłumimy tam kuła. Okej, i patrzcie, co my teraz robimy. O Jezus. I Rum odpowie. Rum odpowie. Jakie to jest... Jakie... I nie mówcie mi, że seria przymula, bo my właśnie tutaj robimy takie złe rzeczy, takie straszne rzeczy wszystkim naokoło robimy. Imperialistycznie, podoba mi się taki imperialistyczny kebabini. Przypał będzie, jak przegramy. No bo to będzie, oni mają sami z siebie... Oni mieli tam 12 tysięcy, to będzie 19 tysięcy. I tak będziemy mieć chyba przewagę liczebną. Nie, nie będziemy mieć przewagi liczebnej. No jeżeli dowerbujemy, mamy dużo manpowera. My w ogóle pożyczkę mamy. 8 dukatów. Spoko, po to są pożyczki, żeby je brać. To co? Wojna, wojna, panowie. Przy okazji oni mają bunty. Tutaj rozgromimy ich armię. Aha, dobry plan. Czy chcemy im pozwolić się wycofać na bunty? Chcemy pozwolić im się wycofać na bunty. Dobra, inaczej, inaczej, inaczej. Nie musimy na razie z nimi. Sinop. Myślę, że też na koronę. Lekkie restrykcje. Nie wiem, czy dobrze robię. Tak na oko strzelam. O właśnie, oni idą się tam z nimi bić. Świetnie. Rum Noble Rebels. Zarąbiście. Cofniemy naszą armię. Połącz to. Ile możemy mieć force limitu? 17. Dorekrutuj mi... To jest cała nasza armia? Dorekrutuj mi tak, jedną piechotę, żeby było pod kurek, 17 tysięcy. Niech to się zrekrutuje. Oni tymczasem będą tam biegać za tymi buntami. Mhm. Tu nie będzie stack wipe'u, więc będziemy musieli chwilę pobiegać. Co się dzieje? 15 autonomii. Change rule of law with one. Co to jest? Prawo władzy? Czym jest prawo władzy? Stabilność? Change rule of law. Czym jest rule of law? Sprawdźmy. Co ja zmieniłem? Może w prowincji jakiś boostowałem. Nie mam pojęcia, co ja zmieniłem. Mam nadzieję, że coś na dobrego. Że nasz lud będzie zadowolony z reformy, którą przeprowadziliśmy, nawet nie wiedząc, o co tam chodzi. <laughs> Czytanie zrozumieli. Czekamy jeszcze, czy idziemy od razu na wojnę? To oblegasz, nie? To jest fort. <laughs> To oblegaj sobie, lecimy. Go wojnę. Ty chciałbyś sojusz tam w pierdziele ten wojnę. Mogę ciebie osobno wezwać nawet. Czy ty masz jakichś sojuszników jeszcze? Czy ty masz przyjaciół? Ty nie masz przyjaciół, ty masz tylko mnie i tego goniuka, więc nawet ciebie a ja mam na ciebie te casus B, a nie mogę sprawdzić. Ale chyba mam, bo to dobra, spoko. Robimy tak, wzywamy ciebie osobno, żeby taniej prowincje twoje brać.
I Totalen Krieg, nie? Totalen Krieg für Kebab und Kaiserland. Dobra, wbijamy się. Go, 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 go. Masakrujemy? Tu stack wipe poszedł. Ale to było dobre. Ile potrzebujemy, żeby oblegać? Dużo. Dobra, oblegamy to. Tak, póki oni tam oblegają sobie i biją się z buntami, zdobądźmy tą prowincję na spokojnie, potem idziemy ich klepać. Martwi mnie tylko gotówka. 6 dukatów tracimy, to jest sporo. Nie wiem, aha, bo teraz nagle force limit mi spadł. Dodaj jedną kawalerię. Nie wiem, dlaczego mi force limit spadł. Nie wiem, od czego to zależy. Dziwne. I ta stabilność mnie boli. No kurwa, dajcie mi to zboostować. No, ja nie chcę. Ja nie chcę. Jakieś bunty się znowu ładują. Weźmiemy pożyczkę, ale spoko. Pożyczki te na początku nie bolą. 3-4 pożyczki można żyć. Lepsza jest agresywna ekspansja. Znaczy <laughs> agresywna ekspansja nie jest dobra. Ale buntów walnie. 31 tysięcy? Co? Jaki unrest mamy wysoki? War Exhaustion, Negative Tyranny, Religious Unity. 31 tysięcy to będą chłopi, ale to będzie boleć. O kurde, nie, czekajcie, to ja nie chcę takich buntów. Unrest. Jak to walnie, to ino raz. Trzeba tu trochę autonomii podnieść. Macie tu trochę autonomii. Wow, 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 wow. Ja coś tam mówiłem, że stłumimy te bunty, ale to będzie... Ja pierdzielę, jak to walnie. No, zaboli. Mogę coś zrobić? Nie mamy do unrestu ziomka. Korupcji nie zbijemy, bo się nie da jeszcze. Religious Unity nic nie zrobimy. Tyrania, no nie da się tego. Negatywną stabilność nie da się. War Exhaustion, no to byśmy musieli nie walczyć. 31 tysięcy. Military Technology plus. Uhu. Mam nadzieję, że będą w dwóch stakach, a jak nie, to będziemy myśleć. Pożyczkę weźmiemy kolejną. Spoko. Spoko. Mogę kogoś do wojny wezwać. Bułgarię. Wezwiemy. Pomoże nam z buntami. Spoko. Wiem, że fejwory przepalam, ale przydadzą się. Przydadzą się na tą... O, filozof aż zmarł. I pożyczkę wzięliśmy. Jakiś doradca. Point to gain stability minus 10, tax modifier. Nie no, weźmy tego jedynkowego. Chyba stabilność plus 3 by się przydało. Overextension. No nie daj mi to overextension. Dobra, oblegajmy to na spokojnie. Oni też chyba z tymi buntami się bawią. Tak, oni teraz poszli tą prowincją. W ogóle mają separatystów. <laughs> No dobry moment, żeby ich atakować, gdyby nie to, że sami mamy bunty. Okej, idzie Bułgaria. Oni mają... Ej, bo oni papeta mają 11 tysięcy. Pomogą z buntami, idą prowincję nam zdobywać. Nice. Nice. Okej, to mi się podoba. I tak za takiego sojusznika walczę. Wiem, że oni bardziej by się przydali do wojny z Bizancjum, no ale gdyby nie te bunty, serio, przeraża mnie te 30 tysięcy chłopów. I chyba striggerowałem tym, że tutaj tak to separatyzm podboostowałem, chociaż nie wiem. Ty, a mogę zrobić...
Możemy tak zrobić. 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 Uuu. Uuu. Ale nie, profesjonalnie. Właśnie, jak to jest profesjonalnie? To tak samo działa? Co mi to daje? A, nie, można budować te. Tu nie daje takich boostów. Budynki można, tu jakiś boost daje. Okej. Inaczej to działa, ale też można przepalać. 93 Army Tradition. Manpower, ta, można, okej, dobra, spoko, nice. Dobra, zaraz padnie oblężenie. Po co ja wziąłem te pożyczy tych kupców, żeby mniej... Kurde, ale my hajsu tracimy. Fajnie, że mamy dużą armię, ale mamy <laughs> za małe dochody. Serio, za mało z podatków zarabiamy. Ja wiem, że dużo zarabiamy. O kurwa, walnęli. Robimy tak, zostawiamy jeden stack, żeby trzymał oblężenie, a reszta biegnie pomóc, bo te 5000 może nie dać rady, zaleją nas maszą, bo to są syndykaliści. O, akurat fajnie, że na dwa staki nam Bułgaria pomoże. Ale dalsza wojna z tym powstaniem syndykalistycznym, syndykalistyczne kebabini nam się buntują i Totalen Krieg z Wielkim Rumem, który był kiedyś naszym sojusznikiem, w kolejnym odcinku. No i wam podziękuję za uwagę. Łapka w górę, soczysty komentarz i smacznego kebaba. Trzymajcie się, na razie. I przypominam o naszym serwerze w Helu. Dzisiaj gramy, bo dzisiaj jest piątek, nie? Dzisiaj na streamie gramy.